Dobrze, moi drodzy, moje drogie dzieci z grupy siódmej. Wszyscy zobaczymy się jutro.
Dobrze, proszę pani. O, dzień dobry, widzowie. Nie zobaczyłem was. To jest mój autobus szkolny. O, bo w Kociolandii jest taka tradycja, że autobus szkolny to jest nasz odwozi do szkoły i nas, odwozi do szkoły, przywozi. Tak. I no, jedziemy do domu. O, już jestem pod moim domkiem. Domek się otwiera. No i jest też wejście zablokowane. O, czasem można wejść przez grata. Tam, o, to jest mój domek. Czekają już na mnie przyjaciele. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcecie, żeby ten autobus się jeszcze kiedyś pojawił.